Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Majer, a to jest DCS World i Wirtualna Szkoła Orląt, czyli seria, w której omawiamy sobie poszczególne moduły z DCS-a krok po kroku, tak aby te materiały były jak najbardziej przystępne i przydatne dla każdego. Witam Was wszystkich raz jeszcze w kolejnym odcinku z Miraża. Znajdujemy się oczywiście nad Zatoką Perską w tym momencie. Misję zapauzowałem. Dzisiaj pouczymy się troszeczkę o nawigacji. Temat nawigacji postanowiłem podzielić na dwa odcinki, bo jest to obszerny zakres wiedzy, bym powiedział, ponieważ dzisiaj pouczymy się troszeczkę na temat waypointów i nawigacji bezwładnościowej jako takiej, bo trzeba wspomnieć o tym, że Mirage nie używa GPS-a, a jedynie nawigacji bezwładnościowej. Nie jest to tak dokładny system jak GPS oczywiście, ale jakoś tam daje radę. Pouczymy się o tym, a w następnym odcinku porozmawiamy o takanie, ILS-ie i lądowaniu właśnie tylko i wyłącznie za pomocą przyrządów w warunkach zerowej widoczności. Także, żeby nie mitrężyć, ten odcinek będzie podzielony na poszczególne stage, bym powiedział, takie fazy, poszczególne części. Jakby jeżeli chcecie przejść od jednej części do drugiej, wystarczy, że zobaczycie sobie teraz na ekranie, jak to tam wygląda pod względem czasowym, bądź zobaczycie to samo w opisie filmu. Także ja zapraszam i zaczynamy. Na początek znajdujemy się w edytorze misji. Tutaj musimy dosłownie jedną rzecz odznaczyć, przynajmniej upewnić się, że jest odznaczona, bo domyślnie powinna być. Jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, to na pewno wspominałem tam o tym, że jeżeli będziemy dłużej troszeczkę latać, no to żyroskop odpowiedzialny za nawigację bezwładnościową zacznie się troszeczkę rozregulowywać, czyli po prostu przy dłuższym lataniu gdzieś tam te waypointy będą się rozjeżdżać. Załóżmy, że waypoint pierwszy zamiast być tu, to się po prostu w nawigacji przesunie na przykład tu, tak? Jakoś tam się to będzie rozjeżdżało. Natomiast na ten moment występuje bug, który sprawia, że alignment nawigacji, czyli to jej dostosowanie się do aktualnej pozycji, wykrycie własnej pozycji i tak dalej, oraz właśnie to rozjeżdżanie się dzieje się 10 razy szybciej. No, umówmy się, że nie jest to coś, co byłoby pożądane, żeby nam się to rozjeżdżało tak szybko. Dlatego, jak już postawimy samolot, z góry uprzedzam, że no, na moim kanale nie znajdziecie poradnika odnośnie edytora misji, natomiast ja takiego poradnika na razie tak czy inaczej szykować nie zamierzam, więc możemy uniknąć o to pytań w komentarzach. Tak, zaznaczamy sobie nasz samolot, przechodzimy na te trzy kropeczki i teraz musimy się upewnić, że jest odznaczona, powtarzam, odznaczona opcja Enforce INS Alignment and Drift, tak jak tutaj widzicie. Jeżeli macie przy okazji zamontowane pociski Matra Magic, tak jak tu Magic 2, to możecie sobie przy okazji zaznaczyć też Mount the DDM Sensors, które odpowiadają za jakby zamontowanie systemu MWS, czyli Missile Warning System, ostrzegającego przed nadciągającymi pociskami naprowadzanymi na podczerwień. Ok, jeśli chodzi o edytor misji, to tyle. Natomiast jeszcze jedną rzecz trzeba w ustawieniach zmienić. W zakładce Special M2000C musicie zaznaczyć, powtarzam, zaznaczyć, tak jak macie tutaj pokazane, Disable Gyro Drift. Ta opcja odpowiada właśnie za wyłączenie tego rozjeżdżania się. Jeżeli ktoś nie chce musieć linować INS na samym początku włączenia samolotu, to służy do tego ta opcja wyżej, czyli INS does not require alignment. Jeżeli to zaznaczycie, tak jak teraz jest, to po prostu samolot nie będzie wymagał elementu nawigacji na samym początku. Ja zawsze mam to odznaczone, dla mnie to kwestia immersji. Dobra, jak już mamy początek ze sobą, to możemy przejść do kokpitu. W porządku, znajdujemy się na powrót w kokpicie. Teraz omówimy sobie elementy HUD, jakie są wykorzystywane w nawigacji. Przede wszystkim będziemy widzieli strzałeczkę tutaj, z tą strzałeczką tutaj, znaczy z tą kreseczką w środku. One są oddzielnymi elementami, kreska strzałki, więc będą się poruszać często niezależnie. Natomiast strzałeczka wskazuje nam aktualny kierunek, w jakim lecimy. W tym przypadku jest to 0, około 0,34. W porządku. A kółko z trzema kreskami to jest oczywiście aktualny nasz, tak jak tu był aktualny kurs, to to jest aktualne miejsce, w które lecimy. I nad kółkiem z trzema kreskami, jak sobie odpauzujemy i ja ruszę ten samolot trochę, to zobaczycie, że to są oddzielne elementy. To nie jest jedno i to samo. Widzicie, że tak, o, mamy strzałeczkę i mamy kółko z trzema kreskami. Strzałeczka wskazuje miejsce waypointu, czyli naszego punktu w przestrzeni, które chcemy aktualnie polecieć. Czyli załóżmy, że w misji ktoś nam ustawił tych waypointów, załóżmy, nie wiem, 10. Mirage może przechodzić do 20, to też ważna informacja. 10 waypointów i chcę, żebyśmy lecieli na przykład do celu poprzez wszystkie po kolei, więc sobie ustawiamy tak, że jak dolecimy do waypointu pierwszego, waypoint pierwszy, waypoint drugi, waypoint trzeci, ble, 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 ble. Wszystko zawsze kierujemy się na tę strzałeczkę, żeby do waypointu trafić. W porządeczku. Ok. Kolejnym elementem HUD-a, ważnym dla nas, będzie tutaj ten element, czyli liczba n liczba. N nie jestem pewien, za co odpowiada, być może jest to pierwsza litera od słowa navigation z francuskiego, czyli po prostu nawigacja. Pierwsza liczba to jest odległość od waypointu, a druga liczba to jest aktualnie wybrany waypoint. Czyli jak sobie zerkniecie, jak zmienię waypoint na drugi, no to tu się zmieniła i liczba pierwsza, czyli odległość do waypointu, i liczba druga, czyli aktualnie wybrany waypoint.
Ok, przejdziemy teraz do panelu nawigacyjnego, czyli naszego głównego narzędzia służącego do zmian w nawigacji. Ja zamrożę w tym momencie kamerę, żeby ona nie latała, nie bujała, nie rozpraszała. I teraz co nas będzie tutaj przede wszystkim interesowało? Mamy dwie główne rzeczy, czyli prep i dest. Jeżeli ktoś zna angielski, to wie, że prep to jest prawdopodobnie skrót od preparation, dest od destination. Czyli waypointy możemy wpisywać na obu z tych opcji, czyli i na prep, i na dest. Natomiast edytować je i wyświetlać dane możemy tylko na prep, a wprowadzać do nawigacji w sensie, żebyśmy się skierowali w tamtą stronę, żeby na wszystkich przyrządach był ten waypoint aktualnie ustawiony, będziemy wpisać w dest. Czyli prościej rzecz biorąc, jak ustawimy waypoint w prep, nie będziemy go widzieli na wszystkich przyrządach od nawigacji, a jedynie będziemy mogli go edytować i widzieć jego dane. Natomiast dest ustawi nam waypoint na wszystkich przyrządach, ale nie pozwoli nam na wyświetlenie jego danych, ani na nawigację w jego stronę. Kolejną rzeczą jest to pokrętło w tym miejscu. Będą nas interesować trzy pozycje dzisiaj tego pokrętła, czyli L łamane na G, co oznacza longitude i latitude, czyli wysokość i szerokość geograficzną, ALT, czyli altitude, wysokość, oraz DT łamane na DTM, które po prostu oznacza na kurs do celu i odległość do celu. Ważną informacją jest to, że waypointy zaczyna się od 00, przy czym 00 to jest zawsze waypoint, który jest aktualną pozycją samolotu. Czyli jeżeli ja powiedzmy odmrożę kamerę w tym momencie, przepraszam za ten skok, i sobie będziemy lecieć, to zobaczcie, że liczby tutaj w tym miejscu się zmieniają. Im bardziej się przemieszczamy, tym bardziej się one będą oczywiście zmieniać, tak? To jest ważna informacja, moim zdaniem. Ok. Możemy sobie troszeczkę znowu zamrozić kamerę i zamrozić samolot w przestrzeni. W porządku. Teraz przejdziemy sobie do tego, jak będziemy te waypointy ustawiać i edytować. Ok. Jeśli chodzi o ustawianie waypointów na nawigacji, nie ma, tak jak powiedziałem, nic prostszego, już to wam w sumie zaprezentowałem. Zaraz się zajmiemy z kolei edycją i dodawaniem waypointów. Generalnie sprawa wygląda tak. Co wpiszemy na dest, czyli na przykład na 0,3, plus sobie tam ustawimy również na prep 0,3, gdzie nam wyświetlało kurs do tego waypointu oraz odległość do tego waypointu. A tak jak powiedziałem, jeżeli zrobimy to tylko na dest, no to nie wyświetli nam kursu i odległości na 0,1, tylko na 0,3, bo tak jak Wam wcześniej wspomniałem, edytować i wyświetlać dane o waypoincie możemy tylko wpisując go w prep. Jeżeli wpiszemy go w dest, to po prostu tylko tyle, że wyświetli on się tam na HUD-zie, jeszcze na nawigacji, na panelu HSI, który w tym momencie Wam pokażę. O, właśnie idealnie potem jak się kamera ruszyła. To jest panel HSI i tak dalej. Nam się to pokaże. Natomiast jeżeli wpiszemy go również w prep, to będziemy mieli do niego odległość 27,42 oraz kurs, czyli 68,2. Jak odmrożę kamerę teraz i sobie polecimy tam, tylko musimy ustawić jeszcze na dest 03, no to zobaczcie, że odległość 27,42 jest faktycznie. Ja odmrożę teraz samolot, w sensie wyjdziemy z trybu aktywnej pauzy. Ups, nie to. A, żebym ja pamiętał, o właśnie. Wyjdziemy z trybu aktywnej pauzy. Jak sobie polecimy w tamtą stronę, to zobaczycie, że kurs faktycznie będzie koło 0,68. Zobaczcie na strzałeczkę na górze, na kompasie. I zobaczcie, że zgadza się tam mniej więcej z pokryciami z tego co... O, no teraz to już 69,3, bo oczywiście się przemieściliśmy, pozycja się troszeczkę zmieniła. 25,11 jest odległość, faktycznie jest 25 i 69,3 jest kurs i to też się faktycznie tutaj nam pokrywa. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o ustawianie waypointów i odczytywanie o nich informacji. Jeśli chcemy dodać waypoint, możemy oczywiście bądź edytować aktualnie istniejący, jak najbardziej możemy to zrobić. Przejdźmy sobie na L łamane na G, tym pokrętełkiem, czyli do longitude i latitude, wysokości i szerokości geograficznej. No i ja tutaj mam waypointy wpisane do czwartego. Jeżeli wpiszemy sobie 0,5, zobaczcie, no to skieruje nas na ostatni waypoint, czyli 0,4, bo nie ma waypointu 0,5. Ale możemy to zrobić na prep. Możemy wpisać 0,5 i mamy 0, 0, 0, 0, 0, 0, czyli po prostu tego waypointu nie ma. Teraz nic prostszego, niż po prostu sobie sprawdzić. No właśnie, to jest też kolejna rzecz na mapie. Po wciśnięciu tego powinno pokazać wszystkie waypointy na mapie. Coś tam schrzanili w którymś patchu. I teraz w tym momencie się to nie pokazuje, ale ja to sobie obszedłem w tym, że w waypoincie czwartym znajduje się bullseye, czyli to jest waypoint czwarty. Więc chciałbym, żeby waypoint piąty znajdował się w bazie Al-Dafra. Najlepiej powiedzmy na środku tej bazy. O, dokładnie w tym miejscu, na tej kropce. Waypointy wyświetlą nam się w tym miejscu.
znaczy koordynaty w sensie. I teraz za pomocą lewego alta plus Y możemy zmienić ich format. Jak zobaczcie, tu się zmienia format. Ja chcę w takim formacie, taki będę wpisywał. Interesują mnie koordynaty 24, 14, 50 N, czyli północ. Żeby zedytować lewe pole, wciśniemy sobie jedynkę z plusem. Żeby zedytować prawe pole, trójkę z plusem. Chcemy edytować lewe pole, więc wciskamy jedynkę z plusem, N, 24, 14, 50 i potwierdzamy insertem. Czyli insert wpisujemy, potwierdzamy dane. 24, 14, 50, OK. 54, 32, 56 E, czyli east. Natomiast zobaczcie, że tutaj są trzy miejsca, a kiedy tu były dwa. Czyli jest generalnie w całym tym ciągu liczbowym jest jedno miejsce więcej niż w tym. Chodzi o to, że jest, jeżeli dobrze kojarzę geografię, nie krzyczcie na mnie, możecie mnie poprawić zawsze w komentarzu, to po prostu współrzędne, nie pamiętam, czy to jest wysokość, czy szerokość geograficzna, to też mnie nie bijcie, po prostu z geografii nigdy nie byłem dobry, ale te współrzędne podaje się do 180, a nie do 100, czy tam do 90, przepraszam, jak w tym przypadku. Więc po prostu muszą być trzy liczby. Jak to obejść, jeżeli mamy podane tylko 6 liczb, a nie 7? No po prostu wpisujemy na samym początku 0. Też nic prostszego. Edytujemy prawe pole, wybieramy E, 0, 54, 32. No i ostatnią koordynatę. Tutaj jakiś mądry, bardzo inteligentny Francuz wymyślił, że trzeba sobie przeliczyć na procenty. Czyli mamy stopnie 54, minuty 32 i sekundy, w tym przypadku 56 sekund, ale musimy to podać w formie procentowej. Więc bierzemy sobie, otwieramy kalkulator, mnożymy 56 razy 100%, dzielimy to na 60, no i wyjdzie nam 93,33, więc piszemy po prostu 94. OK. Wpisujemy 94, insert. Przechodzimy na Alt i tutaj znowu to samo. Edytujemy lewe pole przy użyciu jedynki, prawe pole przy użyciu trójeczki. Lewe pole pokaże nam zawartość, znaczy zawartość, co gadam. Pokaże nam wartość nie w metrach, tylko w stopach, a prawe pole właśnie w metrach. Czyli w tym przypadku mamy 52 stopy. Edytujemy lewe pole. 0, 0. O, jeszcze musimy chyba plusik, tak. Jeszcze musimy raz nacisnąć, żeby plusik dodać.
0, 0, 0, 52. No i to jest 16 metrów. Taka jest wysokość tego waypointu. W tym momencie dodaliśmy piąty waypoint w bazie lotniczej Al Dhafra. Tak jak mówiłem, nic prostszego, jeśli o to chodzi. Ważną rzeczą jest też to, że możemy nasze waypointy wyświetlać na ekranie radaru. Czyli załóżmy, że teraz mamy wybrany waypoint drugi. Wpiszmy sobie też prep na waypoint pierwszy i tak dalej. Teraz musimy nacisnąć validate, czyli val w tym miejscu. I w tym momencie na ekranie radaru pojawi się nam taki plusik jedyneczka. Ok. Wiemy, że dla tej misji Bullseye znajduje się w waypoincie czwartym. Więc ustawmy sobie Bullseye w waypoincie czwartym. Wystarczyłoby na samym prep to ustawić, ale ja ustawiam od razu na obu. I naciskamy Validate. I jak widzicie, mamy tutaj waypoint czwarty. Dlaczego jest to dla nas ważne? Dlaczego jest to przydatne? Teraz, jeżeli przesuniemy znacznik naszego radaru i załóżmy, że powiedzmy, że gdzieś tu nam wykryło cel. Jeżeli dobrze kojarzycie, no to jeżeli to kojarzycie w ogóle, to Bullseye używa się do podawania właśnie na przykład kierunku na cel plus odległości od celu, aby nie zdradzać pozycji samolotu, do którego się te informacje przekazuje. Więc jeżeli sobie zerkniecie, to w tym momencie tutaj jest podana właśnie ta informacja. Czyli jak sobie przesuniecie, patrzcie, to się zmienia. No a w tym momencie, jeżeli cel byłby tutaj, to kierunek na niego z punktu bullseye, czyli stąd, i odległość do niego z punktu bullseye, to jest 34, czyli odległość, kierunek, kurs na niego 332. Więc jeżeli AWACS wam poda, że od bullseye do celu jest tyle i tyle, to możecie zawsze sprawdzić w ten sposób na ekranie radaru. Ok. Teraz zbliżymy się troszeczkę do waypointu numer 1. Wpiszmy sobie prep 01 i dest 01, żeby mi się tu też informacje wyświetlały. I w tym momencie jesteśmy 10,5 mili. Gdy przekroczymy 10 mil, na hadzie pojawi nam się taki jakby, nie wiem, krzyż celowniczy, taki krzyżyk nam się pojawi, który będzie wskazywał położenie waypointów w przestrzeni. Czyli załóżmy, że właśnie dolecimy do tych 10 mil. Nam się to wyświetliło już. Skierujmy się w stronę waypointu bardziej. O, i widzicie, wyświetli nam się krzyżyk od niego. W tym momencie waypoint znajduje się w przestrzeni. Znaczy w sensie <laughs> znajduje się w przestrzeni. W tym momencie mam wyświetlone, gdzie on się w przestrzeni znajduje. O to mi dokładnie chodziło. A podlećmy sobie trochę niżej.
Chcę Wam wytłumaczyć funkcję tak zwanych markpointów, bo mamy waypointy i markpointy. Markpointów można przechowywać w pamięci 3 maksymalnie. Zawsze zajmują one koordynaty 0,91, 0,92 i 0,93. Zatrzymajmy się. Załóżmy, że w tym miejscu, no i gdzieś w tych okolicach, na tym półwyspie znaleźliśmy po prostu przy jak to się mówi? Rutynowym przelocie, przepraszam. <laughs> Szukam tych słów. Przy rutynowym przelocie znaleźliśmy coś interesującego, jakiś cel na przykład, jakiś czołg, nie wiem, po prostu wroga, albo na przykład stąd wystrzelono do nas pocisk. Przelatując nad tym miejscem, wystarczy, że wciśniemy przycisk MRQ, który znajduje się w tym miejscu. OK. I oczywiście, gdy już będziemy bezpieczni, załóżmy, że już odlecieliśmy z pola rażenia, tak? Odleciliśmy z pola rażenia, porobiliśmy jakieś tam uniki i tak dalej. Wszystko w porządku już jest. Tylko wyprostujmy już ładnie na waypoint może samolot. A, chyba nie zakręcę tak, żeby na waypoint trafić idealnie. No. Tak czy inaczej. Jak już jesteśmy całkowicie bezpieczni, potwierdzamy to validate'em. W tym momencie macie nawet tutaj wyświetlone M91. Znaczy, że powstał markpoint 91. I teraz nie możecie tego wpisać w prep. Jak widzicie, w ogóle nie da się jakby wpisać prep 91. Nie wyświetli wam nic. Maksymalnie będzie piątka, bo piątka będzie do audycji, bo to będzie nowy waypoint, bo to jest ostatni waypoint. W sensie, no tutaj jeszcze nie ma tej piątki ustawionej. Tak jak to robiliśmy wcześniej. Natomiast możecie to wpisać w dest. Markpointów nie można edytować, nie można ich przemieszczać, nie można nic z nimi robić, można je tylko zaznaczyć. Jak piszecie sobie w dest 91, to będziecie mogli sobie wrócić do tego miejsca, które zapisaliście. Załóżmy, że ja teraz zawrócę naszą maszynę. Jeżeli się zastanawiacie, co nam tak słabo zawraca, to mam podwieszone zbiorniki paliwa i jestem w konfiguracji do ataku na cele naziemne, więc po prostu system fly-by-wire mi nie pozwala ostrzejszych zakrętów robić. O, mamy tego pecha, że lecimy idealnie w słońce. Ale to nie szkodzi. Zawsze możemy użyć panelu HSI, który będziemy omawiać troszeczkę bardziej głębiej w następnym odcinku. Ale generalnie chodzi o ten panel. Tu mamy wskazanie na waypoint. Nasza strzałeczka będzie nam pokazywała, w którą stronę lecieć. W tym momencie słońce jest tak oślepia, że ja nie wiem dokładnie co, gdzie i jak. A, już widzę strzałkę. No i markpoint się okazuje, że zaznaczyliśmy dokładnie w tym miejscu. Jak pamiętacie, przed chwilą tędy przylatywaliśmy.
I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się to podobało, że nauczyliście się, jak edytować waypointy, jak je ustawiać, jak z nich korzystać, jak się nawigować w przestrzeni, że był to dla Was materiał ciekawy i przydatny. Ja zapraszam na Discorda. Oczywiście zapraszam też do pozostawienia jakiegoś komentarza, jeżeli macie coś ciekawego do dodania do następnego odcinka, czy po prostu chcielibyście skomentować ten, powiedzieć, że wow, fajnie, podobało mi się, albo wow, beznadziejnie, nie podobało mi się, to napiszcie. I po prostu będziemy jakoś tam starali się, znaczy w sensie ja będę się starał jakoś tam do tych waszych sugestii zastosować, chociaż no nie zawsze ma to też jakby pokrycie w tym, co będę robił. Mimo wszystko liczę na jakiś wasz komentarz. Widzimy się już niedługo.